Rok temu mieliśmy niezapomnianą przyjemność gościć Was na naszym festynie, który dostarczył nam wszystkim wiele radości i beztroskich chwil. Przywołując te piękne wspomnienia, chcielibyśmy teraz z wielką radością zaprosić Was na nasz tegoroczny festyn, który obiecuje jeszcze więcej wspaniałych niespodzianek i niezapomnianych emocji. Przygotowaliśmy całą gamę atrakcji, które z pewnością oczarują zarówno małych, jak i dużych uczestników festynu. A co powiecie na nasze kulinarne delicje? Przygotowaliśmy prawdziwą ucztę smaków, które rozbudzą wasze podniebienia do życia. Od pysznych dań regionalnych po smakowite przekąski, każdy znajdzie tu coś ciekawego. Zasmakujcie w tradycyjnych potrawach, które będą cieszyć wasze podniebienia i przypominać o pięknych lokalnych tradycjach kulinarnej sztuki. Ale to nie wszystko. Na naszym festynie pojawią się również występy artystyczne. Nie możemy doczekać się, aby znów Was ugościć i stworzyć razem kolejne niezapomniane chwile. Niech ta wyjątkowa okazja będzie okazją do spotkania, świętowania i czerpania radości ze wspólnie spędzonego czasu. Do zobaczenia na festynie. Zapraszają Mirabelki z Juchowa.